Podczas minionych ferii po raz pierwszy w historii odbył się sportowy zimowy obóz judo. Organizatorem przedsięwzięcia był Uczniowski Klub Sportowy FUKUTENJIN z Kowali. Udział w obozie wzięło 18 judoków, którzy trenowali pod czujnym okiem trenera Leopolda Morzyka. Obóz odbył się dzięki dofinansowaniu, jakie gmina Sitkówka-Nowiny przekazała na ten cel w ramach współpracy ze stowarzyszeniami.
Żeby dodatkowo podnieść umiejętności sportowe dzieci, wymyśliłam, żeby móc zorganizować, a że była współpraca i była pomoc zewnętrzna, no to ten obóz został zorganizowany. We wcześniejszej tak jakby propozycji było dla 30 zawodników, no ale warunki lokalowe nam tutaj w schronisku Ventus były ograniczone. Mieliśmy tylko 20 miejsc do wykorzystania, w związku z tym jest 18 judoków z UKS FUKUTENJIN, plus dwie osoby kadry, no i ja jako kierownik zamieszania całego.
Skąd pieniądze na to przedsięwzięcie?
Pieniądze z dwóch źródeł. Pierwsze od rodziców. Dzieci płaciły po 150 zł za cały tydzień, natomiast no, generalna kwota to jest 5200, pochodzi z Urzędu Gminy Sitkówka-Nowiny, także władzom gminy bardzo dziękujemy. Jest to sfinansowane wyżywienie tutaj, nocleg i ubezpieczenie dzieci.
W czasie pobytu na pierwszym sportowym zimowym obozie judo uczestnicy mieli po dwa treningi judo dziennie, w tym dwa treningi wyjazdowe na wspólne zajęcia randori z judokami z UMKS Żak z Kielc, gdzie doskonalili swoje umiejętności i uczyli się nowych elementów technik judo. Codzienne treningi młodych judoków odbywały się na sali lustrzanej w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Nowinach. Opiekę medyczną zapewniał Nowiński Ośrodek Zdrowia, a nocleg i wyżywienie Schronisko Młodzieżowe Ventus w Nowinach. Oprócz treningów młodzi judocy mieli też różnorodne zajęcia dodatkowe i z całą pewnością można stwierdzić, że na brak nudy nie narzekali.
Co Wam się najbardziej podobało podczas obozu?
Bieganie i zabawy na judo.
Choć jak chodziliśmy na basen, byliśmy 3 razy i dzisiejsza wycieczka do Podzamcza.
A powiedzcie, co Wam dają treningi judo?
Dają no to wysportowanie, no i jakoś można się jakąś zdolność, nie wiem, samoobronę.
Warto zaznaczyć, że za cały pobyt każde z dzieci zapłaciło jedynie 150 zł. Pozostałą kwotę dopłaciła gmina. Jak podkreślał wójt Sebastian Nowaczkiewicz, wszystko w ramach współpracy ze stowarzyszeniami.
Gmina Sitkówka-Nowiny przekazała dofinansowanie na ten obóz w ramach współpracy ze stowarzyszeniami. Panie wójcie, widział Pan dzisiaj, jak dzieciaki trenują. Warto było?
Nie po raz pierwszy widzę właśnie tutaj dzieci z sekcji judo, z tego stowarzyszenia w akcji i w trakcie treningów i pokazów. I no już od powiedzmy kilku lat mam okazję śledzić ich poczynania. Moim zdaniem warto było, ponieważ to stawiamy na sport, na rozwój fizyczny, ale to nie tylko rozwój fizyczny jest, jeżeli chodzi o judo, również mentalny, współzawodnictwa, rywalizacji, ale także takiego współżycia wzajemnego, pomagania sobie. Judo niesie tak naprawdę ze sobą bardzo wiele takich pozytywnych idei i warto rozwijać.
Panie wójcie, gmina otwiera się na współpracę ze stowarzyszeniami. Czy można się jeszcze zgłaszać o dofinansowania na tego rodzaju przedsięwzięcia i być może jeszcze na inne?
Akurat ten obóz, który no już dobiega niestety końca, był dofinansowany w ramach takich małych grantów do 10 tysięcy. Stowarzyszenie Judo zwróciło się do gminy o takie dofinansowanie tego obozu, ale oczywiście jest zawsze taka możliwość, żeby dofinansowywać takie działania przez stowarzyszenia, nie tylko sportowe, ale również inne z zakresu czy jakiejś polityki społecznej, czy ochrony zdrowia. Wszystko to, co jest realizowane przez stowarzyszenia wolontariacko, ale również w jakiś sposób działające dla rozwoju społeczeństwa, będzie na pewno brane pod uwagę i wspomagane przez gminę.
Na zakończenie obozu każdy z uczestników otrzymał na pamiątkę piłkę z podpisami wszystkich judoków. W ramach podziękowań za wsparcie finansowe taką samą piłkę młodzi judocy wręczyli wójtowi Sebastianowi Nowaczkiewiczowi.